Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, pan Jurga bezradnie tutaj próbuje się bronić, kluczyć. Wczoraj zadaliśmy mu pytanie, panie Jurga, skoro papież zwołuje synody, o których sam pisał, to co? Ma władzę nad biskupami, czy nie ma władzy nad biskupami? No, logicznie myśląc, ma, bo skoro zwołuje, prawda, synod i biskupi się zjeżdżają, to znaczy, że są mu posłuszni. Ale pan Jurga się do tego nie potrafi odnieść. Podesłał mi bardzo długi, obszerny opis Soboru Efeskiego w języku angielskim. No i tutaj tam z innych wpisów, że mówi, że dostałem tutaj linka, nazywając papieża durniem, że o co chodzi? No bo pisze, że Sobór Efeski został zwołany przez cesarza Teodozjusza II. Fakt. Sobór Efeski został zwołany przez papieża, przepraszam, przez Teodozjusza II pod wpływem Nestoriusza, który chciał przeforsować swoje herezje. Nie będziemy się zatrzymywać nad herezjami Nestoriusza. Chodzi generalnie o Teodokos, ale nie o tym mowa. No i już myślę, że tutaj mi zamknął usta, prawda, tym wpisem, że Teodozjusz zwołał sobór, a papież jest durniem. Panie Jurga, przeczytam tylko kilka zdań z tego artykułu, który jest taki, i zobaczymy, panie Jurga, skoro tak nazywasz papieża, to zobaczymy, kto jest durniem, następca świętego Piotra czy ty. Moi drodzy, w tym artykule i w całym tym sporze mamy 5 głównych graczy. Święty Cyryl Aleksandryjski, czyli papież niezależnej autokefalii aleksandryjskiej, nad którym nie ma żadnego zwierzchnictwa, nie ma przełożonego nad nim, tak? Bo są niezależne. Następnym graczem w tym całym rozgrywce jest Jan Antiocheński. Uwaga, Jan Antiocheński, czyli autokefaliczny papież niezależnego powszechnego Kościoła Aleksandryjskiego, czyli drugi, prawda, patriarcha, nad którym nie ma przełożonego, tak? A więc mamy dwóch niezależnych patriarchów, świętego Cyryla, nad którym nie ma przełożonego, Jana Antiocheńskiego, nad którym nie ma przełożonego, bo jest patriarchą niezależnej autokefalii, tak? Główny bohater, Nestoriusz. Uwaga, tu jest dopiero ciekawa rzecz. Patriarcha Konstantynopola, a więc trzeci gracz, który jest patriarchą niezależnej autokefalii i nie ma nad nim żadnej władzy.
Pojawia się jeszcze dwóch graczy. Celestyn, papież, czyli patriarcha niezależny autokefalii rzymskiej. A więc mamy czterech niezależnych patriarchów i nie ma nad nimi żadnej władzy. No to jest wizja koptyjska, tak? Koptojurgi. Prawda, papież jest durniem, jak tam napisał w jednym artykule. Więc teraz zobaczymy, panie Jurga, to jest ten artykuł, ten link, który też mi podesłał, tak, w języku angielskim. I teraz po bardzo powierzchownym prześledzeniu tego linku zobaczymy, że ten artykuł jest tak przeciwny Kościołowi rzymskokatolickiemu, że nawet jest za Kościołem rzymskokatolickim. Jest tak za koptyjską wizją Kościoła, że nawet przeciw. Moi drodzy, fragment, ja to będę tak tłumaczył z angielskiego, prawda? Fragment z tego, moi kochani, podkreślmy sobie, to jest link, który podesłał mi pan Jurga i który myśli, że zatkał mi usta. Panie Jurga, ten link pokazuje, że jesteś dokładnie jak Wałęsa, za, a nawet przeciw. Jesteś bezmyślnym ignorantem, bo gdybyś to przeczytał, chyba że nie znasz dobrze angielskiego, bo gdybyś to przeczytał, to byś się wstydził nawet coś takiego wrzucać, próbując tym uderzyć w Kościół rzymskokatolicki. Moi drodzy, trzy fragmenty przeczytamy sobie. Cyryl zwraca się do papieża Celestyna, oskarżając Nestoriusza o herezję. Po co niezależny autokefaliczny papież Cyryl, aleksandryjski papież, zwraca się do papieża Rzymu, że trzeci niezależny jest heretykiem, tak? Bo tu chodzi o Nestoriusza, tak? Papież się zgadza i uwaga, daje Cyrylowi swoją autoryzację, prawda, aby <coughs> prawda, spotkać się z Cyrylem, z Nestoriuszem, prawda, i żeby w ciągu 10 dni wyparł się herezji, albo inaczej będzie ekskomunikowany. Moi drodzy, pierwsza część zdania jest ważna. Cyryl, niezależny, autokefaliczny papież. Po co mu była autoryzacja od papieża Celestyna?
Po co mu była autoryzacja z Rzymu, który jest niezależną kefalią? A więc widzimy tutaj wyższość papieża Celestyna I nad Cyrylem. Bo Cyryl, choć był według Kopta, naszego pana Jurgi, papieżem, to jednak tak był papieżem, że w swoim byciu papieżem uznawał zwierzchnictwo papiestwa Rzymu. Bo większym jest ten, który daje autoryzację, niż ten, który przyjmuje, tak? I w tym przypadku, w tym artykule, który tyś mi podesłał, jest napisane, że papież Celestyn daje autoryzację. Gave Cyril his authority, tak? Po co Cyrylowi było otrzymanie autorytetu, autoryzacji od papieża? Przecież on jest najwyższy, nie ma wyższego od nich, nie? Według koptowizji. A jednak, widzisz, ten artykuł potwierdza hierarchię i zwierzchnictwo papiestwa nad wszystkimi kościołami, nawet nad twoją niezależną, autokefaliczną Aleksandrią. Kolejny gracz, moi kochani, o którym żeśmy sobie wspomnieli, Jan Antiocheński. Też w tym artykule pisze do Nestoriusza, urging him to submit to the Pope's judgment. Tak? Czyli Jan Antiocheński pisze do Nestoriusza, urging him, czyli tak przynaglając go do tego, aby się poddał pod osąd papieża. Panie Jurga, pod osąd papieża, nawet nie pod osąd soboru nieomylnego, tylko pod osąd papieża. Dlaczego niezależny papież autokefaliczny Antiochii pisze do Nestoriusza, który też jest niezależny, żeby poddał się osądowi papieża? Co, panie Jurga, wytłumaczysz to? To jest ten sam artykuł, który żeś mi podał. Panie Jurga, kto wychodzi na durnia? Następca Piotra Celestyn czy ty? No chyba ty. Od durnia wyzywasz następców Piotra, to zniżę się do twojego poziomu i ci pokażę, że ty nim jesteś. Tym bardziej, że cytuję link, który ty podałeś. Link, którym chcesz opluć Kościół rzymskokatolicki, a wystarczy przeczytać 3 zdania, żeby rozsmarować cię jak przydrożny kał. Przepraszam, mocniej, mocniej trzeba, ale po prostu, moi drodzy, tak czasami trzeba. Jak każdy torcik ma wisienkę, taki tutaj też jest wisienka, kochani. Teraz sobie do niej przejdziemy na zakończenie i tak sobie, prawda, kto myślący jest, ten już się zorientował, że ten artykuł wcale nie jest Nie jest, prawda, przeciwny Kościołowi rzymskokatolickiemu i rzymskiej wizji Kościoła katolickiego, ale ją potwierdza. Potwierdza papiestwo, zwierzchność papieża nad autokefaliami takimi jak Konstantynopol, Antiochia czy Aleksandria. Bo Jan Antiocheński chciał, żeby Nestoriusz poddał się papieżowi. W głębi można też zrozumieć, że sam podlegał osądowi papieża. No ale tutaj ta wisienka na tort, moi kochani, jest tym, co nas pokrzepi i umocni w wierze, a dla pana Jurgi tym, co go zaboli. Otóż, moi drodzy, jest tutaj napisane, że aj, znów mi uciekło. I to jest cały czas ten sam artykuł, który pan Jurga mi podesłał. Tak więc tak jest, jak się chce opluć Kościół, a wychodzi tak jak zawsze. Papież Celestyn umarł 27 lipca. But his successor, Sixtus III, gave papal confirmation to the council's actions. Panie Jurga. Papież Celestyn umiera, a więc patriarcha niezależnego Kościoła Rzymskiego, tak? A jego następca, Sykstus III, daje papieskie potwierdzenie działaniom Soboru. A po co to potwierdzenie Soboru, jak Sobór jest najwyższym sługą Chrystusa, nieomylnie, nieomylnym i tak dalej, to po co papież ma potwierdzać? O, to tylko formalność. Panie Jurga, formalność. Widzisz, jest wiele dokumentów, projektów, które się składa w rządzie. I co? I tam są projekty gotowe, tak jak kanony soborowe, wszystko było już napisane, tak? Mówisz w jednym wpisie fakt dokonany, tak? No bo jest napisane. Ale tak jak pewne prawa są napisane, a więc zostały napisane, tak bez podpisu prezydenta one nie nabierają mocy prawnej, panie Jurga. One, choć są napisane, choć są przygotowane, tak jak wiele ustaw jest zamrożonych, tak? Dlaczego? Choć są gotowe, napisane. Dlaczego są zamrożone? Bo brakuje na nich parywki Aduda.
Tak, panie Jurga? Bądź M. Morawiecki, czy osoby kompetentnej do tego, aby parafując te ustawy weszły w życie. A więc ta parywka nadaje mocy prawnej, dlatego mamy pewne ustawy zamrożone, choć są gotowe. Tak samo jest z soborami, z ustaleniami soborów, synodów. Choć są spisane, przygotowane ustalenia, to jednak nabierają mocy prawnej po podpisie papieża, podobnie jak ustawy rządowe nabierają mocy prawnej po 3 sekundach, bo ile trwa podpisanie A. Duda. Panie Jurga, leżysz. Pozdrawiam.